No to, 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 to dobra, ale tu się coś popsuło i widzi.
Jakoś jest takie sas pisze.
No jakieś suspicion, nie wiem jeszcze o co dokładnie chodzi.
Jakieś ładowanie. O, o jest mapa świata, jest, mogę się nauczyć. O, a gdzie...
Tak. O! Szukaj, szukajmy Polski. O, chyba tutaj jest.
O, o tak, o tak.
O, o tutaj jest to.
Nie, bo to jest Rosja, a nie, to Chiny.
A, a, a no, tak, tak, ale tutaj jest takie coś zielone tu i tutaj Polskę przekrywa.
Aha, tak, bo tam Polska przegrywa wojnę.
No tak, przegrywamy to dlatego.
Zawsze.
Tak, z- zawsze.
O, tu jest jakiś Khaled al-Assad. Trzeba go zabić.
Tak, chyba, to, to, tak, tak, na pewno, z pewnością.
O, kapitan Price mówi i gaz.
A nie Kapitan Bomba?
Kapitan Torpeda, chorąży Torpeda.
Kapitan Chorąży, admirał Torpeda.
<clears throat> Jestem pan Truskawka.
Tak, tak, masz rację, Karol.
A jestem pan Truskawka.
No, to, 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 tak, z pewnością, z pewnością.
A ty jesteś pan Malina.
<laughs> Chciała być. Ale coś tu się długo coś tam robi.
Jeszcze się ładuje, głupie ładowanie, nie lubię ładować.
Tak. I tutaj, nie wiem, tutaj jakieś cyferki u góry się mieni, jakaś osiemnastka, teraz dwudziestka ósemka.
Jak kloców.
Cztery osiemnastki.
Tylko w moim samochodzie.
Nie, ale to naprawdę jest... O, coś jedynka, o.
Jest jeden! Jeden pisze zero, jeden, trzy, trzy, cztery, pięć, trzy, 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 dobra, jest trzy, jest trzy, dobrze jest, idzie dobrze.
Trzy. Pnu. Jest jakieś pnu.
Cztery, pięć, sześć, osiem,
Pnu. Ceredenil.
pny.
Wielka Brytania.
Dobra, to, to, to w tym odcinku będę ja grał, ale ja myślę, że przejdę już całą grę i ci nie dam szansy zagrać, więc...
Sierży Sopa. So up. O, weź Snickersa ze stołu.
O dobra, już idę po sneakersika, tylko daj mi krzesło.
Ej, czekaj, bo tutaj coś...
Daj mi krzesło, bo mamy tylko jedno w domu.
Ale patrz jaki lak. No to dobra, możesz grać.
Bo ty musisz się ruszyć stąd, żeby C P T Price, ale nie, to jest gaz, mógł coś tam zrobić. O,
Tak, gaz, ciekawe jaki, może cyklon B.
o i teraz gaz, teraz gaz musi coś zrobić.
Mm.
Gaz, o widzisz, gaz.
O, idź za nim, może... A nie, bo tam Snickers jest.
O, mam sneakersa, dobra. O, fajny ten sneakers, taki duży.
Dobra, Snickers. O, tu chyba musi stanąć w tej jedynce.
Tak. A ja, ale ja...
Wejdź na sto... To nie tutaj, tu piszę wejdź na stanowisku numer jeden. Jakiś P P M.
O, jest, trafię, trafię środek. A, kurde, mnie potrząsło coś. A, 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 a. Jest, trafiłem w środek.
<laughs> Wiecie, pan, pan Kawka ma zeza i wiecie jak to jest.
Pan truskawka.
Mm.
O.
A i tak gramy na kierownicy, więc.
Nie, ale ustawię na nie, bo wiesz, to źle.
A teraz strzelaj z biodra. Chyba tak.
To chyba tak trzeba.
O, jakiś naciśnij L P M. Co to jest L P M?
Ale to jest chyba L, lewy przycisk małpy.
<laughs> Też tak staję. Lewy przycisk małpy na sto procent.
Teraz mówię.
B D B.
I believe I can fly. O, jeszcze kogoś zestrzeliłeś, potem z tyłu był.
No, fajnie.
Ja też go lubię.
Bo teraz musimy tak, bo my ten tryb przechodziliśmy pięćdziesiąt razy i nie mogliśmy tego nagrać, że ja to rozwalam, bo to zawsze mi każe prze...
O, wciśnij R, żeby przeładować.
Muszę przeładować broń, bo inaczej się chyba nie da.
Tak.
I teraz musimy szybko... Ta, o, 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 w łeb mu strzeliłem, w łeb mu strzelam, w łeb mu... O, nie trafiłem. O, w łeb, w łeb, dobrze.
A teraz będzie ci pisało, że za wolno.
O, teraz było w dupę.
Za wolno będziesz miał. No, mówiłem, że za wolno.
Co?
Ale weź to zrób. Nie z tej strony. I znowu będzie za wolno, bo yy, tam się troszkę pomyliło. I teraz też będzie za wolno.
Nie.
Dobra robota, kolego, dobra.
Jestem kolegą.
Teraz weź broń ze zbrojowni. Dobrze, teraz przejdź na te jakieś... Ja nie, bo tam jeden i dwa musisz dać. jeden i dwa. Dobra, wyciągnięcie pistoletu jest szybsze niż przeładowanie, wiedziałeś o tym?
Nie, przebiłem go!
Nie, teraz twoje umiejętności... Dobra, weź tam idź.
Nie mogę trafić w... O, dobra. Ta gra jest strasznie szybka. O, mamy trzynaście F P S-ów, to bardzo dobry wynik za jak na dzisiaj.
O nie. Jeden był.
O, sześć F P S.
A jakiś tab naciśnij, aby sprawdzić cele. O, siedem. Dobra. Tacy ludzie są!
Nie będę ich strzelał, bo tu pisze, że są na zielono.
No, są jakiś...
O, ten mój wróg, ja...
Kapitan Bomba!
Kapitan Price.
Price, czytać nie umiesz.
No, no słabo. A, oj, idę. O, co to za imię Słab?
Drabina.
No normalne imię, ja na przykład mam na żywo na imię Słab i...
Nieprawda, masz na imię Witek.
O, drabina do więzienia.
O, o! Kabel od, kabel od internetu. Ale tam były sneakersy, widziałeś?
Snickersiki. O,
Jakiś ust.
to fajne.
A to nie, to jeszcze nie stoi. To pan hot dog.
A,
Lato już minęło, pan hot dog już nie stoi. Dobra.
hot dog. Ho, hot dog.
O, uważaj! A, skoczyłem zbyt wcześnie. I co teraz?
O, jestem. Skończyłem zbyt wcześnie. No widzisz, nawet mi nie mogą wybrać poziomu, bo ja skończyłem zbyt wcześnie. Dobry jestem.
No i musisz jeszcze raz, tak, i weź te sneakersy. Dobra.
I idziemy, bo się pan puszka.
Ale to musisz chyba sobie zmienić ten. Weź, no widzisz, weź M P pięć.
Aha, to ja nie mam M P pięć. Nie mam i. Ta, ta linka, no nie, ja jeszcze nie.
No i to no i jeszcze nie skacz.
Nie, jeszcze poczekać. Potem wbiegniesz schodami na pozycję dwa. O, to jest tam. Następnie tam jest pozycja trzy i cztery, to, to już ja ich nie widzę. Ja widzę tylko jeden i...
Dobra, F, żeby linę, no to złap się linę F jak fujarka.
Czekaj, muszę to znaleźć. E, e, o. Dobra, mam. O, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy poziomo od.
Jeden, o, raz, raz.
O nie, lag.
O, dwa, o, o, jeszcze mam tego.
O, dwa F P S-y.
Teraz szybko.
Tu przeżyłem.
O, tego.
Tak. To tutaj granat trzeba rzucić.
O, tego.
To uważaj, uważaj.
Macie!
Witek, uważaj. Znaczy Arek. Jezu, co ja mówię? Arek, uważaj.
Ja! O nie!
Pamiętaj, to jest szybsze niż przeładowanie. Ale coś nie pada. Pamiętaj, coś ten. Teraz padnie. Dobra.
<laughs> Nie pewnie już dawno na ścianie.
Uważaj! Dobra, chodź szybko na finish.
A nie mogę dalej.
Dobra, shift.
Jest! Normalny! Możemy grać na normalny, ale ja będę grał na kolorowy.
Okej. Okay. To, to już będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Do widzenia. Żegna was.
Jeszcze nie, jeszcze musimy...
Żegna was Witek i ja.
Jeszcze musimy podejść do... Jeszcze musimy...